Ja jestem Kokolino i witam was w kącik na moim kanale. Ale po pierwsze zostawcie suba, łapkę w górę, wpadnijcie na mojego Instagrama, bo dobijamy na Instagramie 20, Jezu, już 20 mi się marzy. 2000 obserwujących, więc mordo, proszę cię, ja król GTA cię proszę, mordo, proszę cię, wpadnij na tego Instagrama, zaobserwuj mnie, link masz w opisie. I oczywiście zapraszam cię też na NEB. Czemu ja mówię tak wolno? Bo dużo osób prosiło, żebym zwolnił mój ton mówienia, więc mówię trochę wolniej. I tak, nie, <laughs> bez kitu, mówię za wolno, więc mordo, wpadnij na mojego Instagrama, link masz w opisie, serio mordo, zaobserwuj mnie, lecimy po 2000 obserwujących, zapraszam cię też oczywiście na NEB klasycznie, zapraszam cię na NEB, tanie szarki, tanie gry, wszystko, wszystko praktycznie za darmo, więc mordo, link masz w opisie, jeżeli zarejestrujesz się z linku w opisie, dostaniesz jednego euroska na start, więc polecam. Dobra, a w dzisiejszym odcinku pokażę, jak mega, mega, mega szybko zgliczować kasę, ile to działa. I pogramy w baloniki, tak, jeśli chodzi o balony, to nie wiem, jak to się gra. Balony. Po polsku wyszuka? Nie wiem, <laughs> czekajcie, jak to było, czekajcie. Moda i zdrowie, nie. A to chyba tu było media i rozrywka. I gdzie były takie balony szeregowe, pomóż. <laughs> Czekajcie, gdzie były takie te balony, balun? Czekajcie. Balon to jest chyba po angielsku, nie wiem. O, jest, mamy to. Mamy baloniki. O Jezu, baloniki, jak to się gra? Dobra, ja jestem Girl. Ja jestem Girl. Ja jestem... Fly, nie, ja się nazywam... Ja jestem Pippi Longstwer, dokładnie tak. My name. Dobra i o co tutaj teraz chodzi? To jest na pewno ta gra. Ej, co jest? To chyba nie jest to. Nie, nie, ej, to jest to, czy to nie jest to? Czekajcie, gdzie są te balony? Bo ja mam... Czekajcie, bo jest glitch, żeby te wszystkie balony naraz dać, tylko nie pamiętam, gdzie był ten glitch, czekajcie. Podobno był glitch, że da się te wszystkie balony naraz dać, czekajcie. Czekajcie. Balun. B, A, L, Un. Balun. Nie, jak to było? Czekaj, pomóż. Ja pierdzielę. Ty bez kitu, zgubiłem to. I gdzie te balony? Czekajcie. Bo to jest często, gęsto jest to na głównej stronie, więc czekajcie. Są baluny? Nie ma balunu. Losuj. Nie ma. O, King Shark to potem będzie nam potrzebne. Bo z King Sharkiem jest drugi właśnie glitch. Czekajcie. Podobno jak się te wszystkie balony da, to dostaniemy ich ileś tam kasy. To chyba był 2 albo 3 miliony były. Dlatego chcę to pokazać. Gdzie są te głupie balony? What the...
Ej, czekajcie, gdzie są te balony? Chłopie, gdzie te balony? Szeregowy, ty tam nie śmiej się, że ja szukam balonów, bo ja wiem, że ty wiesz, gdzie są te balony. Mógłbyś mi kurna pomóc, gdzie są te balony, bo to był jakiś taki rusek był na tapecie, coś takiego. O, ja te balony są jeszcze w grze, bo ten glitch był 4 miesiące temu nagrany. Ty bez kitu, ja się zaraz się zrage'uję i zrobię cięcie i najpierw to znajdę, a potem to zacznę nagrywać. Mam balony, jej. Dobra, czekajcie, muszę sobie włączyć screena, gdzie to było, albo filmik, dobra, czekajcie, dobra. No, no, no. Yes, no, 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 dobra. Jak tryb engine? Czy oskamowali nas już na samym wstępie? Czekajcie. No nie, no. Jest, no, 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 jest, czekajcie. A czekajcie, ja wezmę na pałę, po prostu to zrobię. Już w pierwszym glitchu nas owalili, patrzcie, czekajcie, zrobię to na pałę. Hehe, ty. To w ogóle już nie działa. Ej, czy to już w ogóle nie działa? Ha, popsułem grę. Czyli to może być prawda z tym glitchem, że dostajemy tą kasę, ale to w ogóle nie działa, no to hello. A jeżeli tak zrobię? To w ogóle to nie działa. Patrzcie, jak damy yes, no, yes, yes, no, yes, yeah, no. Yes, udało nam się, ale w glitchu było inaczej. Dobra, nieważne. Dobra, druga część filmu. Dobra, teraz tak. Free, raz, dwa, trzy. Mega szybko trzy. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Aha, i dupa. Dobra, to tryb Engine. Raz. Dwa, trzy, cztery. Pięć. Dupa, nie działa to. To nie działa, nie da się tych wszystkich balonów tutaj. Czekajcie. Mi się udało kiedyś do tego balonika dojść. Czyli do dziewiątego. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Ej, to walnie, to walnie. To walnie, to walnie jak nic. Mówiłem. Ty, ale dobrze poszło. Ty, to będzie dobre. To ma szansę się udać. Mam już pomysł na tytuł. Dokonujemy niemożliwego w GTA.
Dobra. Tego się nie da zrobić! A może i się da. Czekajcie. No jak spamię, to dochodzę tylko do tego. A czekajcie, a zróbmy to tak, że o. Teraz czekamy. O. Niech to żołądek przetrawi. Dobra, teraz czekamy. Dobra, żołądek przetrawił. O, witamy szeregowego śpiocha. Wiem, bo byłeś na czacie z gry, geniuszu. Wiem, bo byłeś na czacie z gry. Nie wiem. Dobra, widzowie, poczekajcie, zaraz się powinno udać. Odcineczek. Dobra, ale tam się nie zapisało, więc muszę to jeszcze raz nagrywać. Wszyscy youtuberzy powiedzieli: siema widzowie, nagrywam to 40 raz, więc zostawcie łapkę w górę z litości, bo jestem kocopołem i nie umiem zapisać filmu. A ja taki nie jestem, więc nie umiem, do 9 doszedłem. Nie da się 10 balonów wcisnąć. Dupa, <laughs> nie wiem, idziemy na tego drugiego glitcha, gdzie dostanie podobno ileś tam hajsu, ten chłopak to zrobił, to było pierdyliard hajsu. Znaczy pisać King, K i N, tu już jestem przygotowany, to już wiem. Dobra, czemu jak wpisałem King, to mi wyskoczył Metal Sport? Dobra, dzień dobry. Signing, dobra, tu wpisujemy, ile chcemy kasy. On wpisał pierdyliard, ja też piszę pierdyliard. Dajmy sobie kilka tutaj, nie wiem, cyferek. Dobra, więcej się nie da. Tutaj damy number. Tu musi być number 4, 6, 7, 6, 5, 4. Dobra. Powtarzajcie wszystko to, co ja robię. I tutaj teraz tak. No, no, no. No. Nie, tu ma być yes. Yes, no, yes, no. I podobno dostajemy kasę naszą pierdyliard. Halo, i gdzie mój pierdyliard? Halo? Czuję się oskamowany znowu. Szeregowy, czemu wszystkie glitche na YouTube teraz GTA to są wszystkie fejki?
I był glitch, że te wszystkie 10 balonów można połknąć, co nie? Co 11. W ogóle ten glitch nie działał już od samego początku, już nie działał. Robiłem to, co pokazywało, to nawet mi nie chciało przejść weryfikacji. Tutaj teraz też, ten glitch też nie działa, chociaż kiedyś go pokazywałem, ale też już nie działa. Nie, w ogóle wszystkie glitche są teraz zwalone, więc ja nie wiem. Ja chyba muszę przestać nagrywać GTA i muszę albo nagrywać jakieś kurna odcinki bezsensowne, albo tylko streamować z GTA i nagrywać z jakiejś innej gry, bo GTA to już totalnie usysa pałkę. Widzowie, piszcie jakieś pomysły na odcinki, bo to jest bez sensu. Tylko nie piszcie jakichś takich pomysłów, nie wiem, przejedź całą mapę Fadzie, albo coś, po prostu bym sobie wziął szeregowego jako szofera, ja bym włączył nagrywanie, ja bym poszedł, nie wiem, zrobić sobie kanapkę czy coś takiego, no bo nie oszukujmy się, komu by się chciało jechać całą mapę <laughs> Faggio. Chciałby ci się szeregowy? No więc właśnie. Dobra, lecimy sobie jeszcze szybko zrobić jeden wyścig, bo ja wam zaspoileruję mały pomysł z odcinka jutrzejszego. Bo jutro będzie kozacki odcinek, ale zaspoileruję wam, co będzie w tym odcinku, więc zaspoileruję wam tak mało. Żebyście po prostu wyczekiwali, wiecie. O, akurat już na sam start nam się trafił. Przyjmie czy nie przyjmie? Przyjął. Ale leci, ale leci, ale leci, ale leci, damy fory mu. Damy mu fory. O, ale leci chłop, ale leci, dobra, trójka włączona. Turbonice, grycelina. Wow. <laughs> Wygrałem. Dobra ekipa, a więc to było na tyle w tym odcinku. Zostaliśmy oskamowani 40 razy, więc zostawcie suba, łapkę w górę, ja już nie przedłużam. Zapraszam was na Instagrama, zapraszam was na NB i zapraszam was na mego Insta. Więc siemaneczko widzowie, łapka w górę i subik musi być. Co to za boty? <laughs> Haha, leżeć, siema.